W Ursusie biegają nie tylko dorośli, ale również dzieciaki. Zapraszam na relację z pierwszej edycji Biegu Niedźwiadka. Ile dzieciaków wzięło udział w Biegu Niedźwiadka?
W dniu e, dzisiejszym w biegu Niedźwiadka wzięło udział siedemdziesiąt, e, siedemdziesiąt dzieciaczków. Dzieciaczki były podzielone na trzy kategorie wiekowe. Były to klasy pierwsza, druga i młodsi, trzecia, czwarta, jak również piąta, szósta, z czego piąta, szósta biegała e, na najdłuższym dystansie czterysta metrów. Wcześniejsze roczniki, wcześniejsze kategorie biegały na dystansie trzysta metrów.
Dzieciaki już w tamtym roku też startowały, czy to jest pierwszy rok?
No właśnie w tym roku zdecydowaliśmy się rozbudować trochę nasz bieg e, i urozmaicić właśnie o bieg Niedźwiadka. E, I to jest pierwsza edycja biegu Niedźwiadka. Nie spodziewaliśmy się tak naprawdę tak licznej frekwencji, z czego jesteśmy bardzo dumni, bardzo zadowoleni.
Czy jakieś nagrody są przewidziane?
Tak, oczywiście dla pierwszych trzech miejsc w kategorii, w każdej kategorii wiekowej. Tu jakby nie rozgraniczamy między dziewczynkami a chłopcami. Wszyscy startują razem. E, mamy przewidziane puchary, medale, no i coś słodkiego.
Jak wrażenia?
Dobrze się biegło.
Dobrze się biegło. Trasa nie była trudna.
No tak.
Koledzy cię gonili?
Tak.
A y, wcześniej trenowałeś trochę, czy tak po prostu na spontanie?
Trenowałam.
A długo?
Tak.
Jak ci się biegło?
Yy, bardzo fajnie. Tylko za szybko wystartowałem.
No ale miałeś dużą przewagę nad swoimi kolegami i koleżanką.
Za bardzo nie wiedziałem, że mam, bo nie patrzyłem za siebie.
A tobie jak się biegło? Goniłaś, goniłaś, no niestety nie udało się dogonić kolegi.
Dobrze, już myślałam, że mnie wyprzedzą, ale dobrze.
A tobie jak wrażenia?
No, nieźle, było ciężko, ciężka rywalizacja. No i było naprawdę fajnie.
I już, panie burmistrzu, proszę. Pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Gratulacje serdeczne, wielkie brawa. I powolutku dziękujemy. Uważajcie na...